Siemaneczko, dzisiaj pogadamy sobie o termostatach inteligentnych od Aqary, konkretnie model E jeden. Mam ich w tym momencie trzy w swoim domu i pogadamy sobie, jak to wygląda w praktyce, jak to się zakłada, jak to się montuje, używa na co dzień i e, najważniejsza rzecz, e, co jest nam przydatne, potrzebne do połączenia e, tego. Jeśli chodzi o sam produkt, jest to naprawdę dosyć wysokiej jakości produkt, jak na Aqarę, jak na tą cenę. Fajnie się go trzyma w ręku, ale go nie będziemy trzymać w ręku, ponieważ on będzie zawsze zamontowany, jak widać tutaj na grzejniku, więc fajnie, żeby dobrze wyglądał. Na co dzień ten wyświetlacz, który tutaj widzicie, jest wyłączony, żeby nie zużywać energii. Sama obudowa jest taka dosyć konkretna, raczej nie powinna się rysować, zresztą tam raczej w miejscu przy grzejniku raczej mało osób przechodzi, żeby coś uderzyć. To pokrętło jest dosyć delikatne, więc jeżeli już przechodzicie, tak jak czasem się zdarza przy moim rygu, to lepiej zablokować tą kontrolę tutaj, przytrzymując przycisk, przytrzymując ten ekran na pięć sekund. Blokujemy wtedy jakby ruch, to jest tam blokada dla dzieci tak zwana. Ja i tak cały czas zarządzam wszystkim z aplikacji HomeKit, Dom w Apple, no i czasem trochę używam Aqary, ale to głównie tylko na potrzebę kalibracji i tych pierwszych ustawień. Jeśli chodzi o unboxing, no to tutaj nie ma co za bardzo pokazywać. W środku mamy instrukcję, mamy samo urządzenie i kilka adapterów, które będą nam potrzebne. I teraz ważna kwestia, kupcie sobie koniecznie termostat z europejskiej edycji wydania, ponieważ wtedy jest duża, duże prawdopodobieństwo, że na sto procent traficie na swój adapter w swoim grzejniku. Montaż jest bardzo prosty, bo tak naprawdę odkręcacie starą głowicę i zakładacie tą nową po dokręceniu tutaj tej nakrętki. Ustawcie sobie tylko jeszcze wcześniej wyświetlacz, żeby był w prawidłową stronę i jak już to dokręcicie, uruchamiacie kalibrację w aplikacji Aqary i wszystko w sumie działa już od tego momentu. Teraz małe ujęcie co do głośności pracy.
Jeśli chodzi o same sterowanie w aplikacji Aqara, można tutaj podstawowe rzeczy zmieniać, czyli temperaturę, ustawiać harmonogramy, tryby pracy, a tak naprawdę ja wszystko robię w aplikacji Apple'owskiej Home, ponieważ tam mam ustawioną automatyzację co do pory dnia i temperatur. Oczywiście jeśli chodzi o automatyzację, no to można tutaj bardzo mocno rozbudować, czyli dodając właśnie jakiś czujnik otwarcia okien, żeby wtedy niepotrzebnie grzać. Ja u siebie nie mam z tym problemu, więc takich automatyzacji nie używam, ponieważ nie w każdym pomieszczeniu mam te termostaty, więc w sumie takie automatyzacje pominąłem. Ok, czas reakcji samego termostatu na grzejniku i precyzji działania. Myślę, że też jest trochę uzależnione od tego, jak mamy podłączony ten termostat. Ja mam u siebie hub M trzy, e, czyli w sumie aktualnie może nie najnowszy, bo wyszedł niedawno nowszy hub, ale taki najbardziej rozbudowany i dzięki niemu naprawdę wszystko działa sprawnie, nie mam żadnych problemów, żeby to funkcjonowało i dzięki niemu mam połączone całe, wszystkie urządzenia Aqary, ale żeby to działało w stu procentach poprawnie, trzeba mieć czujnik temperatury. Ja polecam ten Aqary T jeden, jest najtańszy, najmniejszy. Umieszczamy go w miarę centralnym miejscu w danym pomieszczeniu i on bardzo szybko, często też wysyła informację do bramki, a bramka komunikuje się z termostatem, żeby ustawić temperaturę. Mając taki czujnik zewnętrzny, mamy wtedy pełną kontrolę nad tym, ile faktycznie mamy stopni w, w domu. I teraz tak, słyszałem, że niektórzy mają problemy, żeby mieć dwa termostaty na przykład w jednym pomieszczeniu. Ja akurat takiego problemu nie mam, więc dlatego też rekomenduję może właśnie takie połączenie, bo właśnie takie urządzenia używam i tego problemu nie ma, wszystko działa poprawnie. No teraz na koniec krótkie podsumowanie. Ja mam trzy termostaty i uważam, że te trzy termostaty już u mnie dużo zmieniły. W przyszłości może jeszcze do każdego e, pomieszczenia dokupię e, kolejne. Na ten moment te mi wystarczają. Mam poustawiane temperatury tak, żeby w ciągu dnia sobie spokojnie pracować, żeby nie była za duża temperatura. Na wieczór delikatnie wzrasta, a idąc spać zmniejsza się ta temperatura delikatnie, żeby nie było dużych przeskoków w pomieszczeniu. I to jest super fajny komfort, nie trzeba nad tym myśleć, to działa płynnie. Zobaczymy, po jakim czasie się baterie rozładują w termostacie, bo to jest chyba największa bolączka.
E, uważam, że jakby sto trzydzieści dziewięć złotych, bo tyle kosztuje teraz aktualnie ten termostat, e, na przykład w X-Komie. Nie jest to sponsorowana jakaś tam recenzja, nikt mi za to nie zapłacił, ale stamtąd kupiłem te, więc dlatego podaję też cenę stamtąd. Jest to adekwatne, żeby, żeby mieć przez, można powiedzieć, że jedną połowę roku e, łatwo żyć w domu, dlatego to zdecydowanie polecam. E, I w sumie największy problem e, tych termostatów to właśnie myślę, że to będzie ta bateria. E, Ona możliwe, że w sezonie się rozładuje, trzeba będzie wtedy wymienić tę tę baterię i tam się dostać do tego termostatu. A druga rzecz, która myślę, że jest problematyczna dla większości, to jest ten początek, czyli montaż. Każdy się chyba boi tak samo jak ja, czy na pewno będzie ta głowica pasowała do tej, której mamy w grzejniku, czy ten adapter przypasują, bo może kupicie i nie będzie to pasowało. Ja myślę, że warto sprawdzić ten jeden, kupić, tak jak ja to zrobiłem, przyłożyć, u mnie wszystko pasowało, więc kupiłem kolejne i a jak nie będzie pasowało, zawsze możecie zwrócić, odesłać do sklepu. Myślę, że nie będzie z tym problemem. Także w mojej ocenie jest to super fajny i gadżet, ale też potrzebna e, opcja w zimę, żeby było nam łatwiej i przyjemniej żyć. Także tyle ode mnie dzisiaj. Dzięki, siemaneczko.